Witam serdecznie w kolejnym odcinku kanału Alarmy Sklep. Dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie naszego widza, które brzmi: jak zainstalować aplikację Hik-Connect na komputerze. Zapraszam do krótkiej prezentacji. W odpowiedzi na to pytanie odpowiadamy. Programu Hik-Connect na komputer niestety nie ma, nie występuje. Do tego używamy programu I V M S cztery tysiące dwieście. Jak się zalogować do chmury przez ten program? Za chwilkę Wam pokażę.
Zaczynamy. Pokażę Wam to na przykładzie systemu operacyjnego Windows. Uruchamiamy program I V M S cztery tysiące dwieście. Szukamy ikonki chmury w prawym górnym rogu. Tak jak widzicie, chmurka Not Logged In. Ja mam akurat wersję angielską programu. Naciskamy. Mamy informację, że będziemy logować się do chmury Hik-Connect. Czy chcesz kontynuować? Tak. W tym miejscu mamy okno logowania. Pierwsza rubryka, wpisujemy adres e-mail, na które mamy zarejestrowane konto lub oczywiście numer telefonu. Pod spodem wpisujemy hasło i naciskamy przycisk Login. Ok, jesteśmy zalogowani. Mamy informację, że jeżeli wylogujemy się z chmury, nasze urządzenia, które mamy zapisane na chmurze, zostaną usunięte automatycznie z programu I V M S. Naciskamy. Jesteśmy już zalogowani. Po czym poznać? Oczywiście po napisie Logged In. W momencie, kiedy klikniemy sobie na chmurkę, widzimy account Alarmy Sklep, czyli nasze konto. Po naciśnięciu Main View w tym miejscu pokażą nam się nasze kamery. Po lewej no, kamery, bądź re-, rejestrator, bądź alarm, tak, to wszystko, co możemy zebrać do naszego konta w chmurze od producenta Hikvision. Po lewej stronie będziemy mieli listę tych urządzeń. Tak więc to wszystko, jeśli chodzi o podgląd naszych urządzeń. Wychodzimy, zamykamy zakładkę. Jak dodać przez program I V M S urządzenia do chmury. Naciskamy po prawej stronie, mamy listę ustawień, po prawej stronie mamy Device Management, naciskamy. W tym miejscu mamy listę, na chmurze mamy pusto, tak, tak więc żadnych urządzeń nie mamy dodanych. Jeżeli będziemy chcieli dodać urządzenie, naciskamy przycisk z plusikiem dodaj. Po prawej stronie mamy okienko, wybieramy Hik-Connect i tak jak widzimy, mamy account, alarmysklep, czyli nasze konto, numer seryjny, kod weryfikacyjny i to wszystko. Naciskamy dodaj i to wszystko, jeśli chodzi o dodawanie urządzenia do naszej chmury. Jeżeli będziemy chcieli się wylogować z naszego konta, naciskamy chmurkę, naciskamy dalej exit. Mamy pytanie, czy chcemy się wylogować, zatwierdzamy i to wszystko. Zmieniła nam się ikonka chmura not logged in i to wszystko. Mam nadzieję, że odpowiedzieliśmy na Wasze pytanie. Oczywiście zapraszam do zadawania kolejnych pytań. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!